Jansno X pięćdziesiąt to rower elektryczny, który już na pierwszy rzut oka nawiązuje stylistyką do niedużych motocykli. Ma grube opony, obszerne siedlisko i mocne oświetlenie. Kosztuje niespełna trzy tysiące trzysta złotych, co czyni go jednym z najtańszych fatbike'ów z dwudziestosześciocalowymi kołami dostępnych na rynku. Czy warto go kupić? A o tym w dzisiejszym materiale. Jansno X pięćdziesiąt to typ roweru elektrycznego, który albo się kocha, albo odrzuca. Pośrednich uczuć raczej nie budzi. Silnik ma moc nominalną siedemset pięćdziesiąt watów i moment obrotowy sześćdziesiąt niutonometrów, jednak w wersji przeznaczonej na rynek europejski jednoślad jest fabrycznie ograniczony. Usunięto manetkę przyspieszania, zastosowano blokadę dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, a wszystkie elementy oznaczono dodatkowo certyfikatem C E. Na piaście silnika widnieje nawet specjalna naklejka z logo producenta i deklaracją dwieście pięćdziesiąt watów czterdzieści osiem woltów. Jak wygląda to wszystko w praktyce? Rower dociera w kartonie do samodzielnego montażu, częściowo już złożony. Instrukcję krok po kroku możecie zobaczyć w osobnym filmie, do którego link zamieszczam w opisie. A jeśli zdecydujecie się na zakup, w opisie znajdziecie także kod rabatowy oraz bezpośredni link do sklepu producenta. W komplecie znajduje się manetka, o której zamontowaniu decydujemy samodzielnie, oraz potężna przednia lampa L E D z oddzielnie instalowanymi, pływającymi kierunkowskazami. Co ciekawe, kierunkowskazy są zarówno z przodu, jak i z tyłu, a na tylnej części umieszczono również światło stopu. Do zamocowania pozostają ponadto duża kanapa pełniąca funkcję siodełka i przednie koło. Trzeba przy tym założyć tarczę hamulcową i osadzić koło w szybkozłączce. W centralnej części ramy mieści się wyjmowany akumulator czterdzieści osiem woltów o pojemności czternastu amperogodzin. To dość skromna wartość jak na tak masywny rower. Waga X pięćdziesiąt sięga aż czterdziestu trzech kilogramów, czyli tyle co testowany przeze mnie Duoc F dwadzieścia sześć z dwoma silnikami, ale ten miał baterię dwadzieścia amperogodzin. Producent deklaruje zasięg do stu trzydziestu kilometrów na jednym ładowaniu, co oczywiście sprawdziłem w praktyce. A pełne ładowanie trwa około sześciu godzin. Jansno wyposażyło rower w mechaniczne hamulce tarczowe Shimano z czujnikiem hamowania, ale niestety tylko na tylnej klamce. Umożliwia to chociażby obracanie kołem w miejscu po zaciśnięciu przedniego hamulca i odkręceniu manetki. Z przodu pracuje klasyczny amortyzator sprężynowy o dość sporym skoku. Koła mają średnicę dwudziestu cali, a opony aż cztery cale szerokości. Tradycyjnie zastosowano wzmocnioną wkładkę antyprzebiciową. Elektronika obejmuje kolorowy wyświetlacz L C D, który budzi się po wpisaniu kodu PIN lub zbliżeniu jednej z dwóch kart N F C dołączonych do zestawu. Na ekranie widać siedem poziomów wspomagania, prędkość, dystans i napięcie baterii. Pełen zestaw informacji potrzebny do sensownego planowania trasy. Jansno X pięćdziesiąt w praktyce. Producent podaje, że rower przeznaczono dla osób o wzroście od stu sześćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu dwóch centymetrów.
Kanapa jest długa i obszerna, lecz jej wysokość pozostaje nieregulowana, więc przy moich stu osiemdziesięciu dwóch centymetrach musiałem od razu usiąść dość daleko z tyłu, aby swobodnie pedałować i nie zahaczać kolanami o kierownicę. Po kilku przejażdżkach utwierdziłem się w przekonaniu, że największy komfort odczują tu użytkownicy bliżsi sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu centymetrów wzrostu max, choć wyżsi rowerzyści, jeśli zaakceptują bardziej wyciągniętą pozycję, również będą w stanie znaleźć przyzwoite ustawienie stóp na pedałach i utrzymać w miarę płynny kadens. Szerokie siodło daje przy tym przyjemne podparcie bioder, co podczas dłuższych wypadów skutecznie redukuje punktowy ucisk. Rower wyposażony jest w klasyczny czujnik kadencji, wykonanie obrotu korbą aktywuje silnik, który w trakcie pedałowania rozpędza nas do maksymalnej prędkości przypisanej dla danego biegu. Chcemy jechać szybciej, ustawiamy poziom wyżej, aż do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Odblokowanie limitu prędkości wymaga zdjęcia kanapy i rozłączenia konkretnej wtyczki, co pokazuję Wam na osobnym nagraniu. To rozwiązanie jest mało praktyczne, bo siedzisko przykręcono na cztery śruby z nakrętkami, a każdorazowe ich odkręcanie zabiera dobrych kilka minut, no i wymaga klucza oczkowego. Jeśli chcemy poruszać się legalnie po miejskich ścieżkach, a później zjechać do lasu, by korzystać z pełnej mocy, ciągłe zdejmowanie siedziska okaże się po prostu zwyczajnie uciążliwe. Znacznie wygodniej byłoby przenieść blokadę do menu wyświetlacza lub, myśląc przyszłościowo, przypisać na przykład dwa tryby do kart N F C. Jedna uruchamiałaby rower w wersji miejskiej, druga w trybie off-road ze zdjętymi ograniczeniami. To byłoby świetne rozwiązanie, które ułatwiłoby wiele rzeczy. Sam wygląd X pięćdziesiąt przyciąga wzrok. Długi przedni amortyzator, masywne światło mijania, kierunkowskazy i amortyzowana rama składają się na sylwetkę przypominającą niewielki motocykl. Niestety aparycja idzie w parze z masą. czterdzieści trzy kilogramy zdecydowanie czuć, zwłaszcza gdy trzeba przenieść rower po schodach lub postanowimy pojeździć z wyłączonym wspomaganiem. Po zajęciu miejsca za kierownicą przyjemnie zaskakuje szeroka, lekko zakrzywiona kierownica, dzięki której nadgarstki pozostają w naturalnej pozycji, a całość emanuje delikatnym klimatem bobera. Wyświetlacz L C D jest czytelny i szybko reaguje, choć nie wszystkie jego ikony są intuicyjne. W prawym dolnym rogu podczas jazdy wyświetlają się słupki, które z początku wziąłem za wskaźnik bieżącej siły wspomagania. Ponieważ jednak X pięćdziesiąt korzysta z czujnika kadencji i steruje jedynie prędkością maksymalną, potrzeba chwili, by zrozumieć, że ta grafika sygnalizuje jedynie stopień obciążenia układu napędowego, a nie dosłowną moc na korbie. Z czasem staje się to jasne, lecz pierwsze wrażenie bywa mylące, zwłaszcza gdy skupiamy się na ruchliwym otoczeniu i nie chcemy odrywać wzroku od drogi. Jansno X pięćdziesiąt w terenie. Tworząc recenzję, cały czas mam w głowie dwa czynniki: atrakcyjnie niską cenę roweru oraz własny wzrost. Choć formalnie mieszczę się w przedziale podanym przez producenta, X pięćdziesiąt wydaje mi się po prostu zbyt mały. Podczas jazdy po mieście, nawet w najbardziej odsuniętej pozycji, kolana unosiły mi się wyraźnie ponad biodra, co na dłuższych dystansach staje się po prostu męczące. Konstrukcja oferuje co prawda solidny amortyzator widelca i damper w ramie, jednak ponieważ musiałem siedzieć tak daleko z tyłu, tylne zawieszenie nie nadążało z tłumieniem i każdą większą nierówność czułem w dolnej części pleców.
Po kilkudziesięciu minutach musiałem robić przerwę, bo kręgosłup upominał się o rozprostowanie. Po przejechaniu pięćdziesięciu kilometrów bateria zaczęła się wyraźnie kurczyć, a do deklarowanych stu dwudziestu kilometrów wciąż brakowało sporego odcinka. Co ciekawe, odblokowanie prędkości okazało się w praktyce zbędne. Największy komfort uzyskiwałem przy spokojnych dwudziestu kilometrach na godzinę. W trybie fabrycznie zablokowanym przełożenia są podzielone w miarę równomiernie. Po zdjęciu limitu maksymalne wartości rosną skokowo, a sama manetka pozwala się rozpędzić nawet do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Mimo to w codziennym użytkowaniu rzadko korzystałem z pełnej mocy, bo na miejskich ścieżkach niemal od razu trzeba było zwalniać. Koło dwadzieścia sześć na cztery cale radzą sobie w lekkim terenie zaskakująco dobrze. Rower prowadzi się stabilnie na luźnym podłożu, piachu czy w płytkich koleinach. Trzeba jednak uważać na stromych podjazdach. Siedząc maksymalnie z tyłu, musiałem pamiętać, aby przed wzniesieniem pochylić się ku kierownicy. W przeciwnym razie, przy dużym nachyleniu, przednie koło potrafi się unieść, bo środek ciężkości szybko wędruje na tył. Do krótkich, efektownych popisów to świetna cecha, lecz przy rekreacyjnej jeździe wymaga odrobiny rozsądku. Pod względem wykonania trudno się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Kilka naklejek wymagało dociśnięcia, ale spawy i lakier są bez zarzutu. Po intensywnej jeździe w terenie damper zaczął skrzypieć jak filharmoniczna sekcja smyczków, ale poluzowanie śrub i porządne przesmarowanie błyskawicznie wyeliminowały ten dźwięk. Aby utrzymać atrakcyjną cenę, producent zastosował mechaniczne hamulce tarczowe na linkę. Przy masie czterdziestu trzech kilogramów hydraulika byłaby znacznie lepsza, ale na szczęście użyto solidnych zacisków, dzięki czemu skuteczność hamowania pozytywnie zaskakuje. Na deser mamy klakson. To ten sam charakterystyczny sygnał ambulansu, znany z wielu e-bike'ów, lecz X pięćdziesiąt jest zdecydowanie najgłośniejszy spośród wszystkich testowanych przeze mnie rowerów, skutecznie zwracając uwagę otoczenia w miejskim zgiełku. Jak już wspomniałem, czternaście amperogodzin nie rzuca na kolana, ale wystarcza do spokojnych dojazdów. Po pięćdziesięciu kilometrach, połowa w terenie, połowa po mieście, na wyświetlaczu zostaje mniej niż pół paska. Z ciekawości jadę, aż zacznie migać rezerwa. Przy moim wzroście, pozycji, no i średniej prędkości do dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę kończy się bateria na nieco ponad sześćdziesięciu czterech kilometrach. Daleko do deklarowanych stu trzydziestu kilometrów, no ale bądźmy realistami. Lżejszy rowerzysta, mniejszy opór, płaska trasa i równa prędkość piętnaście kilometrów na godzinę mogłaby mój wynik troszeczkę przesunąć. Ładowanie od zera trwa sześć godzin, czyli praktycznie przez całą noc. Dobrze, że akumulator można wyjąć. W bloku bez windy wnoszenie całego roweru byłoby po prostu koszmarem. Dla kogo więc jest ten rower? Jeśli masz maksymalnie do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu, <laughs> mieszkasz na parterze lub masz garaż, marzysz o rowerze elektrycznym z taką motocyklową prezencją, X pięćdziesiąt może być wyborem dla Ciebie. Czuję się jak u siebie na piaszczystej plaży, leśnych duktach czy brukowanych starówkach. Daje frajdę z jazdy, pozwala wrócić do domu bez potu, no i nie opróżni portfela. Jeśli masz ponad sto osiemdziesiąt centymetrów, często nosisz rower po schodach albo potrzebujesz realnego zasięgu ponad sto kilometrów w terenie, warto rozejrzeć się za droższymi modelami z większym akumulatorem, no i regulowaną sztycą. Dla mnie X pięćdziesiąt pozostanie maszyną na takie miasto i lekkie trasy. Mimo swoich dziwactw wciąż ma dużo uroku. Za każdym razem, gdy mijam witrynę i widzę swoje odbicie w tym małym chopperze, uśmiecham się.
Za nieco ponad trzy tysiące dostałem zabawkę, która naprawdę rozwesela codzienne kilometry. Podsumowanie. Jansno X pięćdziesiąt nie udaje górala ani szosowej rakiety. To fanowy elektryczny fatbike, który zawiezie cię do pracy, a po południu na plażę czy leśną ścieżkę. Wygląd przyciąga uwagę, szerokie opony dodają odwagi, a cena, nawet z akcesoriami, pozostaje cały czas atrakcyjna. Pamiętaj tylko o kompromisach. Spora masa, skromny akumulator i pozycja, która może irytować zwłaszcza wyższe osoby. Jeśli ci to nie przeszkadza, X pięćdziesiąt jest gotowy. Wsuwasz kartę N F C lub wpisujesz PIN i jazda. A gdy ktoś na przejściu zapyta, hej, co to za fajny motorek, możesz się uśmiechnąć i odpowiedzieć, to tylko rower, tylko że taki, na którym nie trzeba cierpieć. Właśnie o to chodzi w e-bike'ach. Dzięki wielkie za uwagę, zachęcam Was do pisania komentarzy, a także do subskrypcji tego kanału. Pomoże mi to załatwić kolejne ciekawe urządzenia do recenzji. W opisie znajdziecie także podlinkowane playlisty, w której dzielę się z Wami wrażeniami z jazdy na bieżąco takimi rowerami. Znajdziecie również instrukcję montażu, a także inne ciekawe recenzje rowerów elektrycznych, więc do zobaczenia, dzięki i widzimy się w kolejnym materiale.